Jeszcze Pedro, bramka! Piękny, piękny strzał Pedro. Miał nosa, wprowadzając Pedro na boisko, no a ten odwdzięczył się pięknym strzałem z przewrotki, no to...
I pojedynkuje się z Konczewskim. Berbatow!
2-0!
Ależ gol Dimitara Berbatowa! Troszkę niezgrabnie to wyglądało.
Odwrócony tyłem do bramki, strzelił przepięknego gola.
W Atletico może za chwilę.
I znowu Torres, Torres! Ależ gol Fernando Torresa! Coś niebywałego, takie bramki naprawdę nie zdarzają się często. Fernando Torres i gol kolejki.
Lucas Leiva. Emre Can! Ależ gol! Can, kapitalna przewrotka! Mówiliśmy o tym, że już próbował lewą nogą, ruszył na przebój, dryblingi, ale takich cudów w jego wykonaniu jeszcze nigdy w życiu nie widzieliśmy.
Fletchera świetnie rozrzucił tę akcję na skrzydło Scholes. Rooney! O matko boska! Co za bramka! Przecież to jest w ogóle niepojęte! Takich goli nawet na treningu się nie strzela, a co dopiero w meczach i to tak ważnych. Wayne Rooney!
Tylko na chwilę. Jeszcze będzie Griezmann! Antoine Griezmann! Nie było spalonego! Cóż za fantastyczny gol Francuza! Poezja!
Strzał przewrotką, kapitalny Rivaldo!
Piękne przyjęcie, tutaj już składał się.
To jest prawie 16 metrów.
Idealnie przyjął sobie tą piłkę.
To jedna z piękniejszych chyba bramek przewrotką, jakie widziałem.
Chodźmy z Barceloną, zobaczmy Vela.
Vela i składa się
Antoine Griezmann, ależ bramka! Coś fenomenalnego! Ten, który był kibicem Lyonu w dzieciństwie, teraz temu zespołowi strzela bramkę.
Steiner, jeszcze Szwajcarzy, Pazdan! Shaqiri. Niestety Shaqiri. Tak efektownie.
Aż nie wiem, co powiedzieć, szczerze.
Götze świetnie broni w tej sytuacji Hradecki. Jeszcze poprawka i gol! Ten, który był od początku arcyaktywny w dzisiejszym meczu.
Nieprawdopodobnie uderzył. No, bramka naprawdę znowu stadionu świata.
Się ze Szlejem Youngiem, wrzutka i Benteke z powietrza! Jaka bramka! Jaką siłą! Od razu przypominają się te derby między Manchesterem United a City. To był taki gol Benteke, że włosy stają dęba.
Adriano. Luis Suarez! Ależ to zrobił! Urugwajczyk 5-0. Cudowne trafienie El Pistolero.
Kaka. Kaka, Benzema! Ależ to uderzył Karim Benzema!
No widzimy, Benzema zrobił tak jak na treningu, na dużym luzie. Tu można pokazywać tą bramkę w nieskończoność. Przepiękne uderzenie.
Szansa dla Szwedów! Zlatan Ibrahimowicz to jest właśnie złoty chłopak szwedzkiej piłki, który jako sam może rozstrzygnąć wszystko.
Jest bardzo wygimnastykowany, nie ma żadnych problemów. Szybko się skoordynował.